Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Xerkoks. Dziś jest pierwszy odcinek z serii Minecraft na Survivalu, czyli początek naszej przygody. Dzisiaj gramy z czterema ziomkami, czyli Kuba8008. No właśnie, no jakby zażywał sterydy. Ela-Piotr 1997.
Dziema, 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 czyli siema.
Którego znacie z poprzedniego odcinka i Szymoniasty 123. Ten tutaj, no proszę bardzo. No i dzisiaj jest oczywiście pierwszy odcinek z serii Minecraft na Survivalu, w którym zaczynamy jest początek naszej przygody. Tutaj się właśnie zaczęliśmy rozbudowywać i oczywiście nie mamy żadnych przywilejów włączonych ani nic. Oczywiście gramy osami, bez przywilei, bez kreatywa, bez niczego, robimy wszystko sami oczywiście. Te odcinki mogą oczywiście trwać z nieskończoności, chyba że będzie oczywiście... Chyba że jeden ostatni odcinek przyjmie się bardzo źle, to niestety nie będę nagrywał go nieskończoności, ale jak coś, to będziemy do usranej śmierci po prostu, przepraszam, że tak się wyraziłem, ale do usranej śmierci po prostu będziemy ich nagrywali. Oczywiście tutaj już mam swoje EQ. Proszę bardzo i jedziemy z tym koksem, budujemy budowę domku. Niestety gramy na spokojnym, więc po początki to oczywiście na spokojnym, a w kolejnym odcinku oczywiście zaczniemy grać na łatwym, żeby nie było oczywiście za łatwo. No. Dobra, to ja już zetnę drzewno.
No właśnie.
O, Kuba włączył mikrofon nareszcie.
No Kuba, nareszcie,
No.
Dobra, to ja jak wcześniej mówiłem, idę teraz w przygodę, zakładam swój secior.
czekajcie, przyciszę trochę telewizję. Bo Kuba oczywiście już ma swojego całego setka, a niestety my nie mamy, bo my to jesteśmy menelami z placówki, którzy są biedni i nie mają nic.
Jaki Kuba, ja nie mam seta.
No dobra, już zakładam seta.
Prawie.
Ej, to na co zmarnujemy moje 12 żelaza? Może weźmiemy sobie tego, te szczypce zrobimy te, jak to się...
No, nożyce i wiaderko,
No.
Bo wiaderka to się
wiaderko.
Ej, nie, wiaderka nie robimy, ja mam wiaderko.
A no to akurat.
Ja umiem akurat...
Ej, chodźcie, zbudujmy sobie tutaj domek.
Ja umiem zrobić portal...
Bo opłacałoby się na wodzie.
Ej, słuchajcie, ja umiem zrobić portal do Netheru bez używania diaksowego kilofa. Wy też tak umiecie?
Ja też. Wystarczy mi wiaderko lawy i wody.
Ja znam tą sztuczkę, ale nie pamiętam jak tą wodę i lawę się wylewało.
Nie, wystarczą dwa wiaderka wody i 14 wiaderek lawy.
Dużo za dużo.
Nie, 14, bo jest...
No strasznie.
No bo 14, bo 14 bloków obsydianu jest na tego. 4
Wolę się już namęczyć szukaniem diamentów.
na górze i 4 na dole, czyli 8 i jeszcze 3 po lewej i po prawej stronie, czyli 6, co daje 14. No.
No a my jesteśmy żlamy placówki, a Szymon ma ubranie, no i mi pożyczył swoją czatencję.
Nie pożyczyłem ci, sam sobie zrobiłem.
Mi nic nie daje.
A to ja już takie brakowało.
No i jakby co to jeszcze mamy taką ekipę, no i teraz daję głos oddaję Steve'owi, bo on jest przecież naszym liderem.
Czekajcie, weźmiemy sobie tutaj... Ale co ja ma, ale i jak coś to nie mówcie do mnie Steve'ek, bo jak coś to drodzy widzowie, bo oni się niestety przyzwyczaili i mówi do mnie Steve'ek, bo ja mam taki nick właśnie, jak sami niektóre osoby właśnie zobaczyły, to właśnie nie taki mam nick, właśnie się przyzwyczaili do mnie mówić Steve'ek, ale jak coś to nie zwracacie na to uwagi po prostu. A i oczywiście zrobiłem dla was niespodziankę, jestem taki nieoczekiwany jak Scott Cawthon z Five Nights at Freddy's. Miał wydać FNAF Five Nights at Freddy's 4 w październiku, ale wydał w lipcu. Ja oczywiście już grupę fanowską zrobiłem, możecie ją sobie wbić. Link do tej grupy macie w opisie, mam nadzieję. I oczywiście ta grupa już jest, możecie sobie na nią wbić. Ja oczywiście akceptuję i
To na swoją farmę. Arbuzów.
Właśnie widzę.
w pewnym dniu to zrobię taką...
Chciałem się właśnie zapytać.
W pewnym dniu zrobię taką...
Jakby to moja farma jest melonów, to jest tylko moja, bo ja znalazłem te melony.
Ej, cicho bądźcie, bo... Cicho! Patrzcie, jaka kultura. Że w pewnym momencie to ja zrobię tak, że... Ała, co ja latam tak jak pierdzielam coś sportem, że w pewnym momencie zrobię tak, że jest tylko trzech administratorów na razie na grupie i musicie po prostu odgadnąć, który jestem ja. I po prostu jeżeli po prostu ta osoba, która odgadnie, to po prostu im więcej... Kurde, co ja gadam? Że na tą osobę, którą najwięcej zagłosujecie, odpowiedź okaże się błędna, to nie zrobię omigle. Jeżeli odgadniecie mnie z administratorów, który to ja jestem, to oczywiście zrobimy omigle. Omigle będą oczywiście w weekend raz na dwa.
A już jest 20 20. Ej, to poczekajcie, ja idę się kąpać i skoro mieliśmy iść na Bugimena, to ja się idę wykąpać i zaraz do was przyjdę, oki?
Ale kto mówi?
Ja idę zaraz się kąpać.
Aha, dobra. Ela-Piotr.
Ja Piotr.
Dobra, no to idź się kąp. Nie chcę.
Zaraz mówię.
Ale aha, dobra.
Poczekaj chwilę, spytam się kiedy.
Ej, dobra, zbudujemy chatkę teletubisiów. Weź. Co ty robisz? Patrzcie, jak się zejszczał, weź.
No co wy robicie?
On się zejszczał. Dobra, czekajcie, ja sobie wezmę 25 drewna.
Lamusie.
Może jeszcze tu jakiś zrobię zetnę. Ja potem w następnym odcinku zrobię chatkę teletubisiów i albo chatkę Shreka, albo nie wiem.
No.
Tak, Teletubbies. Ej, weźcie, Teletubisie w GTA, jak to zrobiście wyglądało, że Teletubisie normalnie, że Tinky Winky miał na głowie drinka, Dipsy miał na głowie pałę, tego siusiaka, tego Lala miała tego bongo, co tego bongo macha z bongo, co się zaciąga, a Po miała,
17.
nie wiem jak to się nazywa.
Nie przeklinaj.
Po nie miała Po ma taki dziwny znaczek. No i jak się zaczynało, jak te Teletubisie na początku intra tego.
Ej, no i 17 mi pochodnie, Zepsułeś.
Ej, cicho bądź, że jak te teletubisie się
Nie.
No nie, absolutnie.
tak jakby tymi brzuchami tak stykały na intrze, to właśnie ten Dipsy strzelił w zęby po teletubi temu Tinky Winkiemu, a postrzeliła w zęby temu Lali. Jak to zarobiście wyglądało.
A ustaw sobie Kuba gamę na setkę, to będziesz wszystko widział ładnie.
No weźcie, gama na setkę, mimo że trochę jest za jasno, ale zarąbiście, kurde, nie mogę wejść. Zarąbiście wygląda. Znaczy ja to akurat mam trochę widoczną, bo ja akurat nawet jak gamę na zerówkę wezmę, to i tak wszystko widzę. Dobra, pokopiemy trochę.
Najlepiej musisz w ogóle gamę na 70, znaczy na 90.
Weźcie na zerówkę, to ja widzę, jakbym normalnie chodził na mapce Outlasta w Minecrafcie na PlayStation.
Ej, kto
Wow, ale jasno.
zniszczył jednego tego?
Nie, ja właśnie się pierwszy pytałem.
Nie ja.
Jestem antyflaszą.
Fuck.
Ja właśnie też się pytałem.
A właśnie teraz... O, piesek! Piesek! Przepraszam, że taki głos, ale że teraz do was sprawa. Jeżeli akurat zrobiłem tą grupę fanowską, bo dzisiaj akurat niektóre koledzy z mojej klasy wygrali meczyk z inną klasą i właśnie obiecałem im, że jeżeli wygrają, to zrobię grupę fanowską. Na początek im to nie szło, ale no jakoś nie szło. Ale jak im to potem powiedziałem, że jeżeli wygrają, to zrobię tą grupę dzisiaj, a nie w maju, to po prostu zaczęli się tak im tym wzięło, że po prostu wygrali ten chyba 2-1 chyba wygrali. Znaczy jeden meczek to niestety przegraliśmy, ale ja akurat to nie mogę, na czasami to ja niestety w nożną to ja nie mogę niestety grać, bo mam problem taki z palcami niestety. Ale dobra, to jest mniej ważne i teraz do was sprawa. Jeżeli chcecie nakręcić ze mną kolejny odcinek albo z nimi, to oczywiście dodajcie, w opisie macie nasze niki do grania. Oczywiście możecie nas dodać, z nami zagrać i będziecie mogli nakręcić z nami następny odcinek oczywiście. Z każdym mogę nakręcić odcinek. O właśnie, bo moi koledzy niestety... Co ty robisz?
Ej, no bardzo śmieszne.
Mhm. To czemu się nie śmiejesz jak śmieszne? Ten jeszcze pi...
Szybko musimy iść.
Ej, kto tak sra? Ej, kto tak sra? Weźcie się ogarnijcie, taki pff.
Ja to
No
Nie ja.
umiem.
to Szymonias.
Kto się banczy?
Nie, ja to robię.
Nie, to nie umiem.
To jest śmieszne.
Jabłko, jabłko! Motto puszka. Zamknij jabłko. Puszka to najbardziej kojarzą moi koledzy z klasy, bo akurat zdążyłem z Puszkiem kiedyś nagrał, ale nie wiem, gdzie on jest.
Ja mam już dwa jabłka.
Niestety nie wiem, gdzie on jest, bo akurat raz mi wyskakuje, że nie mam go w znajomych, a raz, że jest offline i raz, że jest online, więc jak będzie dobrze, to mi... Jabłko, kolejne jabłko!
No, niestety będą odcinki trwały 15, 12 minut czy 10, bo niestety telefon mi tyle pozwala na nagrywanie. No i niestety w kolejnym odcinku zrobimy sobie chatkę Teletubisiów albo Shreka. Oczywiście jeżeli mi się uda, to ten odcinek będzie jeszcze dzisiaj, a jeżeli nie, to będzie może w weekend, bo niestety w tygodniu jest mały problem, bo od poniedziałku do czwartku niestety nie mogę nagrywać, bo jest niestety szkoła, trzeba się uczyć, bo żeby nie być, nie po prostu, żeby nie mieszkać pod mostem.
Matołem.
Nie mieszkać pod mostem, o to chodzi. No więc
Moja mama mówi, że jeśli się nie będziesz uczyć, to będziesz matołem. Moja mama jest akurat lekarzem.
została minutka do końca na odcinka, więc to niestety by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę. Jeżeli dobrze pójdzie, to odcineczek będzie jeszcze dzisiaj z nimi. I oczywiście nie zapomnijcie o łapkaczu, subujcie i oczywiście jeżeli dobrze pójdzie... Znaczy nie wiem, bo grupa to jest jeszcze oczywiście w trakcie budowy, przepraszam, bo akurat się tak wciągnąłem do tej grupy, że ten... I akurat grupa jest jeszcze w trakcie tego roztegotowywania, więc grupę będziecie mogli oczywiście sobie w weekend na jakimś odcinku podam link w opisie i niestety się żegnamy. Pożegnajcie się, ziomy.
Do widzenia.
Na razie.
Na razie, jeżeli dobrze pójdzie, to odcinek będzie jeszcze dzisiaj, więc pozdrowionka i...
Do widzenia. Do widzenia.
Dobra, pożegnam się wszystkich.